Wiecie, co jest absolutnie najlepsze w recenzowaniu wydań Blu-ray? Że czasem zdarzy mi się taka perełka, którą ja przegapiłem, nie wiem dlaczego, zgłupiałem, miałem zaćmę i potem wracam do niej bez przekonania, nie mam pojęcia i okazuje się być znakomitą animacją i aż nie mogę się doczekać, aż z wami podzielę się tym, jak bardzo mi się ona podobała. Zatem recenzja Blu-ray Bocianów.
Lewo, lewo! Ja, ja już sama nie wiem, nie wiem!
Do niczego!
Łoho, ciąłeś jak na nawigacji!
Wpadłem w każdą możliwą szybę, w kilka nawet nie raz. Ach, nie ma.
<laughs> Patrz, panowie z szybą, kto by się spodziewał w fabryce szkła.
Jakim cudem przegapiłem ten film, to nie wiem. Widziałem te zwiastuny, nie przekonały mnie, nie do końca wiedziałem, o czym jest film i właściwie olałem temat już kawał czasu temu i gdyby nie to, że dostałem to Blu-ray do ręki, to nic by mnie nie przekonało, żeby je obejrzeć. Nawet świetne recenzje zagranicznych recenzentów, które gdzieś tam mi się obiło o uszy, że to jest najlepsza komedia tamtego roku. I częściowo odpowiedź na to pytanie zawarta jest w tym, że tyle dobra, ile jest w, tych, w tej animacji, ciężko jest zawrzeć w zwiastunie. Ciężko jest w zwiastunie opowiedzieć historię, bo historia nie jest tu najważniejsza, ale jest tak pełna twistów, że nie chce się jej zdradzać w zwiastunie. Z drugiej strony żarty i tempo tych żartów też jest tak ładnie zbudowane i właściwie te żarty są, są tak połączone, że ciężko jest powycinać je i wrzucić do zwiastunu, by miały ten sam efekt. Więc w pewnym sensie nie dziwię się, że ten zwiastun mnie nie przekonał. W filmie bociany kiedyś tam przynosiły dzieci, ale już przestały, bo teraz zostały się jedną z największych firm dostawczych, takim Amazonem, tylko najszybszym na świecie, który genialnie prosperuje i bociany są właśnie dostawcami wszystkiego, co tylko sobie chcesz zamówić, poza dziećmi. Dzieci stały się nieopłacalne i tak dalej, i tak dalej. A drugą częścią jest rodzina, w której synek bardzo chce mieć brata i dowiaduje się o tych starych czasach, kiedy to właśnie bociany przynosiły dzieci. Pisze list do tej firmy i w jakiś tam dziwny sposób dochodzi do tego, że pojawia się jedno dziecko, które ma zostać dostarczone do tej rodziny. To dziecko nie ma prawa się pojawić w tej super firmie bocianiej, ten synek nie ma prawa mieć brata, niejako, bo rodzice nie są do tego specjalnie przekonani i dochodzi do takiego e, cudownego w pewnym sensie połączenia i na tym polega esencja filmu. I to nie mówi nic, ponieważ to ten film zbudowany jest na ogromie, ogromie żartów, które mi kojarzyły się przez cały czas z Looney Tunes. Oglądam ten film i mówię, kurde, to jest tempo, to jest ta dynamika, to są odpowiednie połączenie obrazka z dźwiękami. Pierwszy raz, kiedy mi się skojarzyło z Looney Tunes, to jest już pierwsza scena, gdzie nagle mamy oczywiście wszystkie rzeczy, które uderzają w bociana, który do, do, próbuje donieść dziecko i nagle dostaje nic tego nizowego, jadąc po ulicy, kulą bilardową i to jest idealnie połączone, i bardzo szybciutka scena, ciach przelatuje ci i mówię, O kurde, Tom i Jerry. To jest właśnie tego typu animacja, tego typu slapstick. Mówię, wow! Tego chciałem i tego nie widziałem już od lat, bo mało kto robi tego typu e, slapstick. Zatem ja będę jeszcze mówił w trakcie recenzji o filmie, ale to jest moim zdaniem najśmieszniejsza animacja tamtego roku. Przebija wszystkie pod względem tempa, pod względem e, animacji, pod względem slapsticku, pod względem aktorskich popisów, bo mamy tutaj Andy'ego Samberga, czyli The Lonely Island, czyli Brooklyn Nine-Nine. Mamy Key and Peele'a, których ja kocham i uwielbiam i którzy wow, robią taką zajebistą robotę. Mamy tutaj jeszcze o dziwo taką niespodziankę jak Danny'ego Trejo, czy też Ty Burrella. Więc ogólnie aktorsko mamy tutaj pierwszą ligę komików plus Maczetę. I oni dodają tutaj naprawdę znakomity timing, znakomite e, emocje i właściwie ciężko jest nie polubić tego filmu. Ja tutaj szedłem z tabula rasa, ale dla mnie to jest osiem na dziesięć i zaraz przechodzimy do tego, co najważniejsze, czyli do mięcha tego wydania.
Odsuń się, to moje miejsce!
Co to się stało? Co to takie o zrobiło?
Co? Co to było?
Bociany mają naprawdę ładnie upakowany Blu-ray, ponieważ jest komentarz reżyserski, ponieważ jest teledysk do jednego utworu, jest krótki filmik z Ninjago, są sceny usunięte, sceny niewykorzystane z komentarzem reżysera i bez, są tak zwane outtake'i, które coraz częściej się pojawiają na animacjach, czyli czego nie udało się w cudzysłowie zrobić, czyli specjalnie wyanimowane sceny. Mamy dodatkowy filmik Jak być młodym rodzicem, gdzie główną postacią jest gołąb idiota, więc, więc jest tutaj upakowanych sporo, sporo treści i zacznijmy tym razem od tego komentarza reżyserskiego. Komentarz reżyserski, w którym mamy reżysera, scenarzystę, e edytora, więc jest mnóstwo tych ludzi, cztery osoby włącznie gadają i to widać i to jest znakomity komentarz, bo po pierwsze, jedna z pierwszych rzeczy, które usłyszałem, to oni zaczynają mówić, że chcieli nadać taki Looney Tunes styl tej animacji. E, co chwilę słyszysz ciekawostki, słyszysz żarty, słyszysz takie malutkie psztyczki w inne studio. Na przykład, kiedy opisują jakąś tam scenę, mówią, no tego nie zobaczyłbyś nigdy w, Pix- w innym studiu. Oczywiście wiemy, że chodzi o Pixar i Disney, kiedy na przykład jest, tutaj masz mega emocjonalną scenę, ale nasz film nie będzie tutaj robił ci ckliwej. Tu powinieneś spodziewać się ckliwej muzyki. Nie, tutaj mamy żyganie i nasza scena, nasz film ma dużo, dużo więcej żygania niż inne studia. I po prostu co rusz ten luz tych chłopaków, tych facetów przebija przez każdy moment tego komentarza. I ja muszę przyznać, byłem po raz pierwszy w takiej sytuacji, że obejrzałem film, od razu zacząłem oglądać komentarz i ja się bawiłem jeszcze raz tymi żartami.
E, jeszcze raz chłonąłem to wszystko i szczerze powiedziawszy skończyłem oglądać i chciałem jeszcze raz oglądać film. Bardzo fajne sceny niewykorzystane, super filmik właśnie z e, bo, gołębiem, gołębiem Tonym, który jest właśnie, e, uczy jak, jak dbać o małe dziecko. I tutaj przechodzimy właśnie do tego, o czym tak naprawdę ten film jest, co zresztą podczas komentarza się dowiesz. On pokazuje nam taką paralelę. Z jednej strony mamy bociana i młodą osiemnastoletnią sierotę, którzy dorastają do bycia rodzicami, a z drugiej strony mamy rodziców, którzy mają już kilkuletniego, siedmioletniego czy dziesięcioletniego dzieciaka, którzy zapomnieli już, jak być rodzicami i te dwie historie idą, ale mimo tego, że to teoretycznie wydaje się, okej, no to mamy pewne poważne elementy, to ani przez moment, ani przez sekundę nie czujemy takiej dydaktyki wpychanej nam do gardła. Każdy moment, w którym wiesz o tym, że na przykład może być tutaj scena odnośnie zapomnieliście o dbaniu o mnie i tak dalej, już nie macie dla mnie czasu, opowiada mały synek. Każda scena jest przerywana, jest upstrzona e, takimi rozluźniaczami i to nie głupimi, tutaj nie ma pierdów, tylko na przykład sarkastyczne komentarze dziecka, które są tak puszczone mimo uszu i właściwie możesz ich w ogóle nie wyłapać, bo rozmawiają rodzice, niby poważna rozmowa, a tutaj taki jak gdyby subtekst dodaje dzieciak. Tego jest mnóstwo, szczególnie właśnie, że no mało kto będzie, będzie od razu myślał sobie, że droga bociana i e, sieroty to będzie droga do młodej rodziny, która nie do końca wiedziała, nie do końca chciała zostać rodzicami, a tutaj jak się uczą w cudzysłowie kochać. No nie spodziewasz się tego i dostajesz tym e, tak bardzo delikatnie, więc ten subtekst jest cudowny. Ja właściwie o tym filmie mógłbym mówić długo. Tyle dobra i tyle świadomości autorów, jak ten film ma powstać. To tak naprawdę jest mniej więcej to samo tempo, co siedmiominutowa kreskówka z Tomem i Jerry, czy na przykład z, ze Strusiem Pędziwiatrem. Ten poziom absurdu, slapsticku i natężenia żartów, a dodatkowo jeszcze meta żarty, niezwykła doza sarkazmu i to takiego cudownego sarkazmu, szczególnie w wydaniu e, Andy'ego Samberga i oczywiście Key and Peele'a, więc to wszystko powoduje, że nie tylko chcesz obejrzeć film, ale chcesz obejrzeć komentarzem reżysera, chcesz obejrzeć te dodatki i właściwie nie ma tutaj materiału, który cię e, jakoś znudzi. Ten teledysk i Ninjago tak odrzucamy, bo to jest inny świat troszeczkę. Chociaż ten Ninjago może być dla ciebie interesujący, bo interesuje cię rozwój świata Lego. Zatem ocena filmu osiem na dziesięć, ocena Blu-ray. Chciałbym dać osiem na dziesięć, ale wydaje mi się, że tam można byłoby coś jeszcze dopchać. Ale wiecie to, dam osiem na dziesięć. Dam osiem na dziesięć, bo to jest tyle dobra, tyle szczęścia mi to ten Blu-ray przywiózł, że się nie spodziewałem. Naprawdę dawno nie miałem tak długo uśmiechu na mordzie, jak po tym filmie. Zatem całość to jest osiem na dziesięć, kupujcie, bierzcie, bo naprawdę dużo lepszej animacji w stylu pełnej żartów, upchanej od A do Z slapstickiem nie znajdziecie. Ja naprawdę nie widziałem takiej od dobrych, dobrych kilku lat.
Kochasz ty to?
Owszem, nieco. Ty też również?
Również nie inaczej.
To tak jak ja, jak ja, jak ja, jak ja.